Siema, siema. Zobaczcie, headerek schowałem. Dobra, przyjdziemy tędy. Tu jeszcze mam grochu trochę leży. O, tutaj kombajnik sobie stoi elegancko. Tu wszystko wyzmiatałem. Tu w Big Bagu stoi groch, tam łubin, tam jeszcze coś. O, a tu schowałem suszarnię, bo tam, zaraz wam pokażę, tam woda stoi. I tak sobie pomyślałem, kurde, o, że może jak będę suszył na następny rok, postawię sobie ją tutaj, na środku. Żadna woda mi tu nie będzie podchodzić. Elegancko sobie będę cofał z przyczepami, wysypywał z tego, od zasypu. Zrobię syp ładny. I tu by było elegancko. Tu bym zrobił komin, wziął fachowca. Taki wiecie, żeby para do góry wychodziła. I tu by nie gniły belki, bo tu jest wszystko stalowe. No i chyba tak trzeba będzie zrobić. Jak myślicie? Zda to egzamin? A miałem pójść tam pokazać wam. Zobaczcie, ile znowu wody jest. Widzicie? A już nie było. I tu jest trochę tak źle, nie do końca dobrze pomyślane, bo tu jest nisko, to raz, i woda stoi. Drugie, źle spod tej suszarni wyzmiatać tę plewę, wszystko co ona tam leci. I ta rura jest, co jest do plewy. Tak to by można sobie było podłożyć jakiś zbiornik, big baga uciąć i by fajnie sobie do zbiornika leciało tego. A tak, kurde, no źle. I tamten syp jest też źle zrobiony, bo tam praktycznie wszystko ręcznie trzeba do tego sypu nasypywać. No tak, to jest tak pomyślane nie do końca. A zobaczcie, założyłem do przyczepy tutaj opony takie z beczki, z beczkowozu kupiłem. No ale to mniejsza z tym. No i tak sobie pomyślałem, że jakby ona tam stała w garażu pod wiatą, to by zawaliście było, nie? A tutaj, nie wiem, tu by trzeba było coś przerobić. Trochę jest źle. Tyle wam powiem, trochę jest źle. O, zobaczcie, nawet pod tą rurę, co leci cały syf, podłożyłbym sobie big baga, elegancko uciął, paleciakiem cyk do góry zabrał, następne i następne. A tak to leci na ziemię albo w worek, ale to co to worek, to trzeba by było co 10 minut worek zmieniać. A tak jakby, no mówię właśnie big baga I na dole jakiś zrobić syp. Czy nawet łyżką podjechać do łyżki, żeby się sypało. No. I zrobić, tu jest właśnie syp, by sobie sypało się na jedną stronę, później łyżką, pach, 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 dalej popodgartywał. I chyba tak trzeba będzie zrobić, powiem wam. I tu jest miejsca, pozmiatał, tu woda nie podejdzie, elegancko. No, tu wszystko jest pod dachem, cała elektronika nie zacieknie, nic się nie stanie. Dlatego tak trzeba będzie chyba zrobić.